Skocznia imienia Adama Małysza w Wiśle od dwunastu lat jest stałym punktem Pucharu Świata i od dwunastu lat zawsze jest komplet widzów. No, może nie u kobiet, ale u mężczyzn już tak. Mimo tego, że nie zawsze skaczą dobrze. Cześć, tu Hubert, rotacyjny prowadzący punktu H S.
Up in the air, I want you to jump. Jump.
Na początek treningi, podczas których leciała muzyka stworzona przez A I, wygrał Domen Prevc i Filip Raimund. W tym samym czasie za oceanem odbyło się losowanie grup Mistrzostw Świata w piłce nożnej, gdzie wylosowaliśmy, znaczy nasza ścieżka wylosowała Holandię, Japonię i Tunezję, a wy dajcie znać, czy Polska awansuje na mundial. Wracamy do Wisły, kwalifikacje dwudziesta piętnaście na liście sześćdziesięciu dziewięciu zawodników, w tym dziesięciu Polaków. Na początek oczywiście grupa krajowa, Wolny, Niżnik i Joniak nie awansowali, natomiast Maciej Kot już tak. Zniszczoł po ostatnich wypowiedziach swojej sytuacji nie poprawił i ponownie nie wchodzi on nawet do pięćdziesiątki. Wąsek całkiem niezłe dwudzieste miejsce, ale jeszcze lepiej Żyła, sto dwadzieścia osiem metrów i trzynaste miejsce, najlepszy z Polaków. Kubacki, Tomasiak w trzeciej dziesiątce, Kamil Stoch. No ten skok wyglądał bardzo źle. Słabe treningi, ale wszyscy myśleliśmy, że w kwalifikacjach będzie lepiej. Niestety nie pięćdziesiąte pierwsze miejsce, pół punkta zabrakło, no ale to był bardzo słaby skok Kamila. Kwalifikacje wygrywa Ryoyu Kobayashi przed Danielem Tschofenigiem i uwaga, na trzecim miejscu Valentin Foubert. Świetny skok Francuza, czwarty Zografski, to nie jest już przypadek, że oni są w czołówce. Jeszcze słówko o Geigerze, bo on też odpadł w kwalifikacjach. Na dziesięciu Polaków awansowało pięciu.
To jest dramat, kurwa.
Sobota i konkurs, ale przed nim seria próbna, którą wygrał mistrz skoków nieocenianych Jan Hörl. Pierwszą serię otworzył Maciej Kot, sto dwadzieścia i pół metra, niestety trzydziesiąty zabrakło do awansu. Chwilę później Paweł Wąsek, który w Wiśle skacze najlepiej w tym sezonie, ale za ten telemark noty wysokie być nie mogły i ostatecznie trzydzieste czwarte miejsce. Żyła siedemnasty, Kubacki dwudziesty. Ostatni z Polaków Kacper Tomasiak, miejsce dwudzieste siódme. Foubert i Zografski z kolejnymi świetnymi skokami. Deschwanden natomiast chyba z najgorszym skokiem tego sezonu. Zwycięzca serii próbnej na miejscu dziewiętnastym ponownie psuje ten najważniejszy skok. Domen Prevc jako jedyny przeskoczył skocznię i zasłużenie prowadzi przed Raimundem i Kobayashim. Serię finałową rozpoczął Ilja Mizernych, dla którego są to pierwsze punkty w sezonie, tak samo jak dla Romana Koudelki. Kacper Tomasiak poprawił się o dwie pozycje, najsłabszy jego konkurs, mimo to nie wypadł on z trzydziestki. Dawid Kubacki natomiast spadł o sześć miejsc. sto dwadzieścia sześć i pół metra Żyły, co dało mu czternastą pozycję, a sam skok to ósma nota serii.
sto trzydzieści metrów Domena i odnosi on swoje dziesiąte zwycięstwo w karierze. Na podium z nim stanął Filip Raimund i Ryoyu Kobayashi. Lanišek tym razem tuż za podium. Valentin Foubert ponownie w top dziesięć. Był to najgorszy konkurs Polaków w historii Pucharu Świata w Wiśle. Jedyne dwadzieścia dziewięć punktów. Ale za to niedziela, niedziela będzie dla nas. To najlepszy konkurs Polaków w tym sezonie. Ale po kolei. Zacznijmy od kwalifikacji, na które Wolny nawet nie przyszedł, Niżnik upadł, ale za to Joniak, Kot Zniszczoł, Wąsek awansowali. Nie awansował ponownie Geiger, no i Kubacki, który posłuchał się przedskoczka i skoczył właściwie jak taki przedskoczek. Żyła i Stoch, spokojny awans, Tomasiak super skoki, dziewiąte miejsce. Sundal jakiś kłopot z wiązaniami, nie zostaje on dopuszczony do skoku i dzięki niemu Wellinger wchodzi do konkursu. Kwalifikacje wygrywa Domen Prevc, a w konkursie wystąpi siedmiu Polaków. Zatem przejdźmy już do konkursu, a w nim debiut w Pucharze Świata zalicza Klemens Joniak sto dziewiętnaście metrów. Dobry skok, ale poziom konkursu kosmicznie wysoki i dało to jedynie czterdzieste szóste miejsce. Proszę Państwa, Maciej Kot, no to był świetny skok.
W czarnych okularach nie widzę przeszkód. Wiem, że kurwy chciałyby być na moim miejscu. Rucham dużo cashu, przy czym nie ściągam dresu. Podobno słynę z nawijania wersów bez sensu. To na zamki kizownik. Biegam po hotelu najarany bez spodni. Takiego kizownika byliście głodni. Zamykać burdę, wrócił kierownik.
Miałem flashbacki z tego lata z Wisły, gdzie udało mu się wygrać, no ale top piętnaście po pierwszej serii przy tak mocnej obsadzie to jest super wynik. Zniszczoł, mimo tego, że odległość nie najgorsza, to dało mu to jedynie trzydzieste dziewiąte miejsce. Witalij Kaliczenko, co to był za skok? Wiało mu tam ładnie i on to wykorzystał. Oj Paweł, Paweł, znowu psujesz ten telemark. Maciej Maciusiak ewidentnie nie jest z tego zadowolony. Kapitalny skok Żyły, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, sto trzydzieści dziewięć punktów za ten skok, no i Wiślanin walczy o podium. Stoch niestety przeciętny skok na trzecią dziesiątkę. Natomiast Tomasiak skacze tyle samo co Żyła i też walczy o podium. Trzech Austriaków psuje swoje skoki, ewidentnie bez Krafta nie idzie im. Rajmund daleko, ale nie na tyle, żeby przeskoczyć Żyłę. Przeskoczył go dopiero Kobayashi. sto trzydzieści siedem metrów Domena zakończone lądowaniem na same noty piętnaście, piętnaście i pół. Dało mu to miejsce tuż za podium. Tak prezentuje się dziesiątka po pierwszej serii. Dwóch Polaków w piątce to my od trzech lat nie mieliśmy. Przed finałem czterdzieści minut przerwy, bo przecież każdy chce obejrzeć biatlon. Jak już obejrzeliśmy polski sport narodowy, to przechodzimy do skoku. A tam Paweł Wąsek awansował o trzy pozycje.
Kamil Stoch swój ostatni występ na skoczni imienia Adama Małysza w Wiśle kończy na dwudziestym siódmym miejscu. No coś Kamil nam się zepsuł. Wszyscy na coś więcej chyba tutaj liczyli, a te skoki nie wyglądają już tak dobrze jak jeszcze w Falun. Maciej Kot, co za wejście do Pucharu Świata. Dwa skoki na dobrym poziomie i ostatecznie miejsce czternaste. Najlepszy wynik od Lahti dwa osiemnaście. No i oczywiście zastępuje on Zniszczoła w składzie na Klingenthal. Valentin Foubert dziesiąty. No ja się nim zachwycam cały czas w tym odcinku, ale gość mi tak imponuje. Trzeci konkurs rzędu w top dziesięć. No i tak samo Władek Zografski. sześć tysięcy ludzi patrzy na Kacpra Tomasiaka, a on na totalnym luzie skacze sto dwadzieścia pięć metrów i utrzymuje piątą pozycję. No ja mam nadzieję, że niedługo już będzie to podium, bo jest naprawdę blisko. Na podium niestety nie stanął Piotr Żyła, a on sam najlepiej ten skok skomentował.
Ale to... Nie.
Mimo to w końcu wyluzował. Na belce był ten sam uśmiech jak w Oberstdorfie, gdy zdobywał złoto Mistrzostw Świata. Dzisiaj miejsce siódme, ale na pewno z nadzieją, że może nawet w Klingenthal będzie lepiej. Domen ponownie leci, jakby miał lądować na sto piętnastym metrze, a on wyciąga sto trzydzieści dwa i wyjeżdża z Polski z dubletem i jako lider Pucharu Świata. O dziewięć dziesiątych punktu przegrał z nim Kobayashi. Filip Rajmund znowu na podium, tym razem na tym najniższym stopniu. Tak wygląda czołowa dziesiątka. Piąte i siódme miejsce dla Polski, a najlepszy z Austriaków trzynasty Tschofenig.
You to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so late and don't care.
Sobota jak z koszmaru. Wydawało się, że gorzej już być nie może, a niedziela jak ze snu. Niedziela oddała, był to bez wątpienia najlepszy konkurs w sezonie, albo nawet i od dłuższego czasu, bo na dwóch Polaków w top dziesięć to my czekamy od Planicy dwa tysiące dwudziestego czwartego. Domen piątym liderem Pucharu Świata i mam nadzieję, że nie ostatnim, bo ten sezon zaczyna się mega ciekawie i oby zostało tak jak najdłużej. Martwi mnie Kamil, bo nie oddał on żadnego dobrego skoku w Wiśle, a wygląda w locie jak w dwóch poprzednich sezonach. Mam nadzieję, że to się zmieni, no bo tak być nie może. Jeszcze słówko o zawodach kobiet, które padły łupem Anny Odimy-Strem i Niki Prevc. W obu najlepszą Polką była Ania Twardosz, miejsce dwudzieste i siedemnaste. Zawodnik weekendu bezkonkurencyjnie Domen Prevc. Skok weekendu sto trzydzieści siedem Domena. Zaskoczenie, no to chyba wiecie, kogo wskażę. Oczywiście Foubert i Zografski. Niko Kytosaho dwukrotnie piętnasty, więc też należy o nim wspomnieć. Żyła, Kot i Mizernych są na mojej liście, to chyba tyle z zaskoczeń. Rozczarowanie, nie wiem, czy dać tutaj Geigera i Wellingera, bo do tego nas już chłopaki przyzwyczajają. Na pewno Jan Hörl strasznie się on posypał. Deschwanden też słaby weekend, no i z bólem serca Kamil Stoch. Każdy tutaj liczył na coś więcej.
Następny przystanek zastępstwo za Lake Placid, czyli Klingenthal. Do składu Polski dołącza Maciej Kot za Olka Zniszczoła. Klingenthal to miejsce, gdzie Kamil Stoch ostatni raz stanął na podium w Pucharze Świata. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, sprawdzajcie też nasze inne sociale, linki w opisie. Trzymajcie się, cześć!